Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj, tak jak wam mówiłem, będziemy sprawdzać gniazdo tej białej samicy. Okociła się dzisiaj rano. Przyszedłem na chwilę do hodowli, tylko zobaczyłem, że się wykociła i było wszystko git, więc zostawiłem sobie na teraz. Samica siup do klatki na chwilę i sprawdzamy gniazdo. Samica generalnie nie wiem, jakie ma młode, bo była ona kryta kilkoma samcami, znaczy kilkoma, w sensie dwóch różnych ras, bo była kryta tym moim Belgiem żółtym i jeszcze baranem francuskim, tam u pana, od którego ją brałem. O dobra, wy macie już widok jakiś na to. Nie wiem, co tutaj jest, jak tu jest i w ogóle. O, zobaczymy, co my tu mamy. Nie sprawdzałem gniazda. O, tutaj mamy... Wydaje mi się, że może być żółty, może po żółtym. Taki kolor troszkę jak żółty, albo to jest biały. Ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy po reszcie młodych. Jak będą wszystkie takie, to znaczy, że... O, ale ja już tu widzę, o, tu będzie... Wydaje mi się, że tu będzie jakiś Madagaskar czy coś takiego, takie... O, i tutaj czarnego mamy. Nie, to jest po baranie, bo baran... Nie pamiętam już szczerze nawet, jakiego on był koloru. Ale był coś takiego. O, i tu mamy parę białych. O kurczę, zapomniałem liczyć, ile ich jest. Ale sporo ich jest. O Jezu. Idźcie, maluszki, idźcie. O. Dobra, nic tutaj widzę chyba nie ma. W gnieździe, tak zdechłego. Dobra. I można liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, o, 7 młodych. W tym jeden czarny, a jeden taki szarawy, że tak to ujmę, no nie wiem, jak to ująć. Ale mnie zastanawia, bo z reguły króliki mają po 8 młodych, 7 to jest rzadka liczba. I mnie zastanawia mnie to, czy gdzieś tu nie leży coś zdechłego, bo 7 jest z reguły taką liczbą, Rzadką, o tak to ujmę. Zerkniemy sobie jeszcze tutaj, czy nic nigdzie nie leży. Tu pod karmidłem mogłoby coś w sumie leżeć. Bo to nigdy nic nie wiadomo. A tu jak nie leży. O, tu jeszcze widać jakąś krew, to wyrzucimy tą słomę. By tu nic nie gniło, czy coś. O, dobra, myślę, że jest git. Dobra, nie widzę tu żadnych, może tu gdzieś jeszcze okolice gniazda sobie przypatrzę. Tutaj bardziej z tyłu, ale nie ma nic. No dobra, czyli jest 7, co to jest? Nie, to świerszcz, dobra. Czyli uznaję wynik za 7 młodych i nie ma żadnego odpadu. Jak na razie jest bardzo fajnie, młode fajnie nakarmione. Będą one najprawdopodobniej częściowo z oklapłymi uszami, bo są po baranie. Ale zobaczymy. Ten baranek, z tego co tam pamiętam, to on nie był jakiś za duży. Ale nie wiem, czy on był czysty, czy nie, ale no powiem tak, że to są młode na mięso, więc po prostu mi na czystości rasy nie zależy. Gdzieś tam może zamierzałem sobie zostawić na mamkę coś, ale może sobie po prostu dokupię jakąś samiczkę czy coś. Jakąś po prostu. W ogóle zamierzałem kupić se termundy, ale wyszło tak jak wyszło. Bo termundów tutaj nie ma za bardzo w okolicy. W sensie zamierzałem kupić se termunda i kryć go Belgiem na przykład. W sumie to tylko Belgiem, bo termunda samca bym raczej nie utrzymywał, bo by mi się nie opłacało. Znaczy, też jest jeszcze taka opcja, że trzymać sobie ze 2-3 samiczki na mięso, bo ludzie pytają i... No i właśnie nie wiem, jak to kurczę będzie. Jak na razie wziąłem tą jedną i... No i fajne młode, no co no. Zobaczę sobie jeszcze tego czarnego, jak on wygląda. Ale śmieszny taki czarny. Nie wiem, nie wydaje mi się, żeby to było. Wydaje mi się, że to jest po baranie, bo tam był jakiś taki... O, ale czarny baranek będzie fajny. Co ja wam powiem. Po żółtym to na pewno nie są. To żółtego geny nie są. Może gdzieś samiczka była mieszana, ale też wątpię, bo z reguły po mieszańcach znaczy z reguły zawsze wychodzą po mieszańcach Nowozelanda białego, znaczy Nowozelanda czerwonego z Z białym wychodzą takie czarne, nie? A ta samica nie jest czarna. Miałem parę takich miotów, parę osób też miało i zawsze wychodziły takie, nie? Więc wątpię, że żeby ta samiczka miała gdzieś pokrzyżowane, to pewnie po tym baranie. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać po baranie, jak ten miot będzie się rozwijał. No dobra, ja się z wami żegnam już w tym odcinku. Cześć.